Naszych braci Najświętszym Ciałem i Krwią swoją. Daj im udział w uczcie Twojego Królestwa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszych braci. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Królowo, Matko litości, nasza nadziejo życia słodkości. Witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina, nędzne my dzieci Ewy wołamy, do Ciebie, Matko, z płaczem wzdychamy. Niech nas wspomaga Twoja przyczyna na tym padole, Salve Regina. Zwróć, pośredniczko, na nas wejrzenie, przyjmij łaskawie nasze westchnienie.